Pizdo.
Mam średnią 3,5. <laughs> A wiecie, jaką miałem średnią w ósmej klasie?
No. No.
<laughs> 2,6. <laughs> Essa.
<laughs> Ja miałam 5,0 S?
Co, kurwa, weź nie kłam, kurwa, kujonie
Ale tryhard.
A ty ci pokazuję teraz.
jebany. A ja pamiętam, a rok temu, co nie, to Gienia, ona była taka spięta, w sumie nadal jest spięta. Ona miała tylko serwer czeka, co nie? I ona miała tam rangę kotek czeka.
<laughs> No, kotek Hecga.
No i to kotek Hecga miała tam rok temu i ona tylko była na tym Discordzie i pisała z czekiem, co nie? I ona była tak, i ona była spięta i się uczyła tylko przez cały rok,
<laughs> Pałkarek.
<laughs> Co?
szmata. Gówno.
Zamknij pizdę.
Mm.
Nie uczyłam się.
Najlepsza obrona.
<laughs>
Nie.
Miałam życie towarzyskie, tak teraz nikt mnie nie lubi.
Co ty miałaś?
Co to było?
Co ty
Zamknij pizdę!
miałaś?
Nie gadam
Ale toksik walony chyba.
Co ty miałaś? Co ty miałaś, gnomie? Prawie...
Kurwo jebana morda!
Ojej.
To nie jest śmieszne, bo ja jedyna do liceum poszłam.
Wypierdalaj, dzieciaku, spłacz, spłacz. No właśnie, wypierdalaj, wieśniaku do liceum, tam biochem, zasrany, obrzygany, kurwa.
I tak.
No.
Nie no, ty jak destro gadasz, zabij się.
<laughs> Mówi to osoba, która z nim była w MC. <laughs>
<laughs> Co?
No i gówno, wieśniaro. Sama się skompromitowałaś, Essa. Elo, napiszę elo na party, ciekawe jak to mi odpowie.
Nie, czemu? Nikt, kurwo zajebana.
Ale
<laughs> Ja pojadę tam do twojej wsi jebanej, kurwa, będę rzucał kamieniami w każdy budynek.
będę na świni jeździł.
I cię kurwa znajdę, rozumiesz to? Znajdę cię. No, pojadę na
Ja cię oprowadzi po chodniku.
Ukryję się w mojej bazie, w moim bunkrze.
W jakim bunkrze, człowieku, co ty masz jakiś...
Kotem.
Jakiś domek, kurwa, z piasku. Co, zamknij pizdę, w ogóle nie
No.
Kamil,
denerwuj mnie.
Z krowami mieszkam.
dawaj.
Morda, już zamknij się.
Ja mieszkam na nowoczesnej wsi.
No możesz się zamknąć?
No ale ty...
No możesz.
Co jest?
Nie, ty jesteś taką pizdą jebaną, zamknij mordę.
<laughs> Ja jestem, dobra. <laughs> Jakaś wieśniaczka, co była z 19-latkiem w MC, coś pierdoli, debilka jebana.
<laughs> Ej, on wtedy miał 17, tak?
Ta 17, to kurwa.
No, był młodszy.
Ta jasne, nie był młodszy, kurwa. Weź przestań kłamać, Gienia, w ogóle z poślaku.
Ta, ty do mnie mówisz spaślaku, ty kurwa dziwko.
No. Żeby mi się to nie powtórzyło.
Kurwa, dziwka szmata.
No jesteś, masz grube nogi, ty kurwo.
Jak grube?
<laughs>
Pizda jebana.
Oj, hejt chyba wszedł, oj. Boli, co? Boli.
O, a ty co, kurwo, dziwko szmato?
Boli, boli.
Się odpaliła, co jest, widzowie?
Biedne dziecko.
Boli mnie. Jebany debil, kurwa.
Boli.
Twoja stara cię boli, szmato dziwko.
Co wysyłałaś? Co mnie boli? Moja matka mnie boli? Co ty pierdolisz w ogóle?
Ty masz grubsze nogi ode mnie.
No to jak ty widziałeś je raz na oczy, człowieku, co ty pierdolisz mi pod nosem w ogóle, grubasku ze wsi.
To... Ej, jakiś Romek mi <laughs> wbił, co się dzieje?
Gówno lamusko ze wsi.
Elo, Romek?
Jaki Romek? Tutaj?
No, gram z jakimś Romkiem, Paxela.
No to wypierdalaj, to pewnie jakiś wieśniak tam u ciebie.
<laughs>
<laughs> Jebany wieśniak jeden.
Romek, Romek Rolling?
A,
Za rolnik, bo
śmieję się z rolników.
Zamknij pizdę!
dostał bana.
A gdzie?
Ktoś dostał bana.
To ja dostałem, sorry.
Złamas jebany. No utkaj tą pizdę!
<laughs> Dziecko płacze. Wyzywają mnie w internecie.
Szmata.
Twoja stara to szmata S.
A twoja dziwka S?
A twoja zdzira S, wieśniaro?
A twoja kurwa?
A twoja stara brała udział w tym kanale, kurwa, na TTV Damy i Wieśniaczki, człowieku.
O, widziałam ją tam.
Robiła za wieśniaczkę, idiotka. No, no, widziałem tę twoją matkę, kurwa. A wiesz, po czym ją poznałem?
O kurwa.
Kto... <laughs>
Kurwa,
To jest.
Wiesz, po czym poznałem?
kurwa.
Mam lagi.
Zamknij się, wiesz, po czym poznałem twoją matkę?
O, no kurwa.
Że miała takiego wielkiego pryszcza na nosie, kurwa. <laughs>
No kurwa.
Jest.
No kurwa.
Jebana grubaska.
Skupić się na grze nie mogę.
Szmata.
Zamknij mordę, wieśniaku.
Szmata jebana.
Morda, wieśniaku.
No kurwa jebana, ty wieśniaku. No kurwa.
<laughs>
Kami żywe.
Sama się <laughs> Ja nie będę reagował, to może wieśniak tak, wiesz, się uspokoi.
No ty kurwa.
A, nie mam kilofa.
No, wieśniak jebany.
<laughs> No wieśniak, kurwa, daj głos wieśniaku.
No, <laughs> ty kurwa.
<laughs> Dobra, idę emeraldy, nie mam dość tego wieśniaka.
Ła, moje uszy, ale pis.
A ja ostatnio byłem w mieście Gieni, co nie?
Morda! W mieście!
Rzuci... <laughs> No ta, sorry.
<laughs> Nie.
Sorry, pomyliłem się, Gienia. Sorry, pomyliłem się. Wczoraj, parę dni temu byłem w tej obrzyganej wiosce u Gieni, co nie? <laughs> I tam, kurwa, krowy tańczą sambę, kurwa.
No.
Czajcie to? Krowy se tańczą sambę, popierdolone. O! Emeraldy! No dawaj to, kurwa! Brzydalu. Ty co? Zostaw mnie, ty też.
Krowę zobaczyłeś.
No tak, kurwa, krowę, Gienię zobaczyłem, człowieku. <laughs>
No, jebany.
No śmieszne, ty masz poczucie humoru dobre, Gienia, naprawdę.
Dzięki.
Okej.
Co za wieśmiak, ja pierdolę. Znam się wieśniaku, kurwa, poznam wszędzie ten głos jebany. Ja będę jechał do każdej wsi tam w Koszalinie, tym twoim obrzyganym, kurwa, poznam ten twój głos. Rozumiesz to? Rozumiesz to, Gienia? Wszędzie go, no, kurwa, popatrz się jeszcze przed tym <laughs> ekranem.
Nice.
Kto, kurwa, kupił drabinki? Czy was popierdoliło?
Nie ja. To jakiś chłop od nich.
Chłop od nich.
No.
Na naszym czerwonym moście były drabiny.
To nie wiem.
Okej. No pewno Gienia, kurwa, się wspinała, robiła sobie.
Wspinaczka zawodowa na most.
Energylandię sobie, kurwa, robiła, idiotka. No zamknij mordę, Gienia, no kurwa, przez ciebie się wyjebałem!
Byłam więcej razy.
Nie byłem w Energylandii 3 razy, a co?
A ja byłam dwa.
A ty jesteś takim skrzatem, że pewnie na te Hyperiony nie wchodziłaś, bo byłaś za mała. A ty kurwa.
Właśnie byłam na Hyperionie, nawet mam magnes.
A jasne, i się zżygałaś się jak nie ty, człowieku.
Nie byłam.
<laughs> No i co? No i byłaś na tym Hyperionie i co?
Byłam i mam nawet magnes.
<laughs>
Mag.
Czaisz, mam magnes.
Ja ci mogę dać zdjęcie jeszcze, byłem. Tylko bym musiał moją matkę wyciąć, że <laughs> bo mam zdjęcie z mamą z Energylandii. <laughs> Będę musiał mamę wyciąć ze zdjęcia, żeby ci udowodnić, że to ja. Więc S. Szmata pierdolona ze wsi. Co to w ogóle
No ale co ty teraz do mnie wyżywasz, kurwo dziwko jebana, szmato jebany melepeto?
No, no i co ci... No i co ci dodało? Na chuj się unosisz, człowieku?
Ale mnie śmieszy, jak Gienia takim głosem wyzywa.
No właśnie, on pewnie krowy przegania tym głosem śmiesznym.
Zamknij pizdę.
No wypierdalaj, Gienia, zamknij się, nie mogę się skupić przy ciebie.
No zamknij
No przy...
Wow, moje uszy. No przyszedł, nie?
Gramy.
Tyle.
No, przyszedł. <laughs> Przyszedł ten, to się nazywa.
Co jest nie tak?
Przyjechał cyrk do wioski Gieni. <laughs> Kurwa, debilka jebana ze wsi.
No
I
Tak się...
przestań.
żółci mają w dwójkę diamentowe sety.
Aha, a to nie mają obsa, więc dobrze będzie w sumie. Ej, Gienia.
Zamknij mordę.
<laughs>
<laughs>
Ej, Green jest u nas! Dobra, po łóżku GG.
Bo jestem w bazie.
Chyba że ta...
Go zabiję.
Dobra, no, ja mam dwa emeraldy jak coś.
Dobra, nice.
Igor, chodź. Kurwa. No co tam, Gienia, powiesz?
<laughs>
No Gienia, co powiesz?
Nie no, sami hejterzy.
Trzeba było się urodzić w mieście, ty kurwo wieśniaku.
Ale urodziłam się w Koszalinie, serio. I nawet mieszkałam w Koszalinie.
Tak, za gówno, kurwa, no i co jeszcze robiłaś?
No. Widzisz, nie znasz się, coś gadasz. Ja normalnie w Koszalinie mieszkałam do trzeciej podstawówki.
A, no, a potem co się stało?
Naprawdę. I później się przeprowadziłam się, żeby w domku mieszkać.
A potem tata został farmerem.
<laughs>
I <laughs> trzeba było się wyprowadzić. <laughs> Co za wieśmak.
Nie, po prostu domek chcieli moi rodzice, a nie w bloku.
Ta, domek chcieli, ta, jasne, weź nie kłam w ogóle.
No chociaż mam domek, a nie ty, co ty kurwa.
No i co?
Jakiś blok, kamienica jebana.
Ale przynajmniej nie jebie mi kurwa krowim łajnem na dworze.
No mi też nie!
<laughs>
Mówię ci, u mnie w ogóle krów nie ma.
Zamknij, no zamknij, ty jesteś jedną wielką krową, zamknij pizdę, leszcz.
Zjadłeś wszystkie.
Jak zjadłem? Co ty mówisz w ogóle?
Zjadłaś.
A, no tak. No to jest prawdziwe w sumie. No Gienia, no zobaczcie, jak Gienia wygląda.
Ej, Gienia, jakiś typ chce mnie znaleźć i
No.
To jest...
mnie zabić.
O nie.
Nie.
Pokazać ci?
No.
No, no, pokaż.
Czekaj. Zamknij mordę, kurde, zgredzie.
No dobra, weźcie się uspokójcie.
Pokaż, pokaż,
Nie no,
pokaż, no pokaż.
Wow.
Zamknij mordę, przestań piszczeć, wieśniaro.
szmata jebana.
No, no weź oddaj głos, kurwa.
Aż się zakrztusiłem.
Z Kamilem.
To jest jakieś...
Co robi taki odgłos?
Alfabet Gieni. Kurwa. Jebany wieśmak, dobra. Ogólnie mam obsydian, znaczy będę zaraz mieć. Więc zabuduję sobie łóżko.
No, jak Dandy.
Więc... No, nie no, ja taki ułomny to nie jestem. Nie przesadzajmy, widzowie.
Ja grałem ostatnio z Skywars z jakimś randomem, to ten most z Opsa robił.
Serio? <laughs>
Tak, w sensie, bo tam zostało mu trochę Ops 8 i potem dobudował się Opsem do końca.
Ej,
To ja Sprandi. No to jest ten tatuś Gieni. A wiecie, o co chodzi, tatuś. No, ja robiłem mu potki, robiłem mu loda. Kurwa. No właśnie.
Mam lagi.
No, też mam lagi.
Graliśmy razem w szachy.
Graliśmy razem w szachy. I było super.
Mi się rozwaliło.
Dobra, idę za jakimś...
Że Dandy wie, jak to się gra.
Idę za jakimś... Do wpizdy jebanego
Andy nie wiedział.
On raz ze mną wygrał.
dzika, no kurwa. Morda wieśniaro.
No przestań!
Jezu, jak pamiętam, jak byłem taki małym kurde to taki.
<laughs> No dobra, przepraszam, bo mi się przykro aż robię, jak ją wyzywam.
No i takim głosem mówi, przestań.
Przestań.
No kurwa, najebałem. Yellow. O ty kurwa śmieciu, żyjesz? O kurwa, żyję. Ja pierdolę, gonią mnie. Zamknij mordę.
Wszyscy freestylem.
Kurwa, jakiś żółty zgret mnie goni. Ty kurwa, jebany. Następny drwal się bije siekierką. Nie chuj, najebał mnie.
Wszyscy.
No Gienia, weź tam załatw jakieś krowy, żeby była jakaś osłona.
Mhm.
Ona się zasłoni.
Przestańcie mnie wzywać, bo co, bo mieszkam na wsi, to gorsza.
<clears throat>
Co, bo wieś? To taka to co? To gorsze?
Ale żeby aż tak?
To bo co, bo... No, żeby wieś wyzywać, to...
Właśnie, ale żeby aż tak.
No właśnie, zostawcie wieś, to jest bardzo... No dobra, nawet nie mam zalet tej wsi wypisać.
Tam.
No jakie masz zalety wsi?
Jest cichutko.
Ta, jebie gówno. <laughs>
Ej, nie! Przysięgam ci, że nie. Nie.
Green jest u nas! Green jest u nas! Pizdę kopane, kurwa. Trzyma... Co jest? No i chuj, moje diaksy poszły się jebać psów w dupę.
<clears throat> No ja nawet się nie odezwałam.
Zamknij mordę. Masz moje diaksy?
Tam wzięła oddech, a ta zamknie łeb.
No ty kurwa konfidencie jebany, zielony. No i chuj. Miałem 8 diamentów i przez G nie straciłem.
No, wszystko moja wina.
Ja to. No wszystko twoja wina.
Jeb się.
Dobra, ja ze dwóch.
Dobra.
Wow.
O! O!
<laughs>
<laughs>
Jaki Xtreme Pro? Tylko on mówi... O Jezu, kurwa. <laughs> A ty...
No, ja go wczoraj na Only widziałam Maniterę Lab Games.
Oj! Oj, ja go widziałem na Only.
A ty co?
O!
No, właśnie.
Rudy bandzior, kurwa. Rudy.
Nie śmiej się ze mnie.
Rudy bandzior. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Kurwa,
<laughs> Jak można się nazwać rudy bandzior? Ja pierdolę.
Pecior zgniecior.
Co cię, spokojnie, dziewczyno.
Ja mam taki nick w lolu, Pecior zgniecior.
O, jest super. <laughs> Ale masz poczucie humoru, Gienia.
<clears throat>
No, popatrz się jeszcze, ja się nazwę. Nazwę się Stare Gieni i dam sobie skina farmera, kurwa. Będzie łatwiutko.
Mm-mm.
Zakładamy się, że dam?
Mm-mm.
No, dobra, sama tego chciałaś.
Mm-mm.
Zamknij się na moment, proszę, daj mi się skupić, chociaż raz. Nie rób mi pod górkę.
No i gadaj se, kurwa, sam ze sobą.
Nie będę. Nie będę jak ty, że siedzisz sobie z siostrą na kanale. <laughs>
<laughs> A co ci chodzi?
No popatrz się tam jeszcze przez... Popatrz się, no biedne dziecko.
<laughs>
No, popatrz się, kurwa.
Morda, myślelisz, że płakać będę twoją...
<laughs>
<laughs>
Weź mordo, myślisz, że będę płakać. Co myślisz?
Bo mnie wyzywają w internecie, co?
Kurwa. Jebany Hypixel. Morda.
<chuckles> Ok.
<laughs> Zawołaj siostrę, bo nuda.
No dobra. Ej, Emilka ma to... A, ona mówiła, że będzie za 5 minut.
Kto wbił?
Igor.
No zajebiście, kurwa. A Sonic ma awka? Kosmicznie. Green do nas idzie, Igor. Uważaj, ty kurwa.
Emilka powiedziała, że już wchodzi.
A, Emilka powiedziała. <laughs> Emilka powiedziała.
Dobra, jestem.
Emilka?
No, Emilka, daj głos. Halo, Emilka, coś to? Halo, Emilka, co się dzieje?
O co chodzi?
Halo, Emilka, wszystko dobrze?
No tak!
Emilka, wszystko gra?
Jak najbardziej.
<laughs> Emilka, wszystko dobrze? Ej, boli się gardło Emilka, czy nie? Co mówisz?
Troszkę.
Gienia? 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 Włączenie szybko modulatora. <laughs> Halo? Halo?
<laughs> O co chodzi?
Halo, Gienia?
No.
Wszystko dobrze?
Jak najbardziej.
Cieszę się. Kurwa, no zniszczyli nam łóżko, Igor. A gdzie jest w ogóle...
Właśnie, Igor.
Gdzie jest Sonix? Co jest kurwa grane?
On
Właśnie, Soni.
Zamknij.
wyciszony jest od jakichś 10 minut, nie wiem.
Gienia, możesz zamknąć na moment?
Dobrze.
Kurwa.
Dobrze, jazda z kurwą.
<laughs> Gienia wiśnia.
Krótko ze ścierami.
Możesz? To nie śmieszne, Gienia, naprawdę.
Jo.
Ej, dobra, ej Igor, czekamy na rozwalenie łóżek, to się nie opłaca, każdy ma tekstowy set i jest kurwa jakimś koksem jebany. Zamknij mordę w końcu.
Nie no, chciałeś gadać ze mną.
I to.
Nie, to nie jest
Nie no, siostrę mi pogoniłeś.
Sama się pogodziła.
Okej.
O kurwa, dostałem hita. Zamknij się. Zamknij się, nie mogę tego przegrać. Essa. Kurwa, żółty! Wypierdalaj, wieśniaku! Stary gieni mnie goni.
Mój rodak.
<laughs> Kurwa, mam dwa serca, ja pierdolę. Zamknij się, gienia chrumczyca.
<clears throat> No. <laughs>
Nie mogę z jej śmiechu, naprawdę. Kiedy śpiewasz przejmujemy YouTube?
No, a jak się w ogóle wkurza, to śmiesznie jest.
No. Już kurwo. Wkurwiona gienia. Ach, Jezu, znowu mnie wyzywa na kanał.
Ech, i znowu to samo.
Ech.
Bo co, bo na wsi <laughs> to gorzej?
Ech.
Bo na rowerze jeżdżę.
No, jesteś wieśniakiem, człowieku, jak mieszka.
Na czterech kółkach.
No.
<laughs> Rower na czterech kółkach. O ty kurwa jebana. Szmato pierdolona. Ona ci kurwa najeba. No ma zero. S najebana. O kurwa wieśniak! Stary gieni! Ja pierdolę.
No.
<laughs>
Raczej.
Stary gieni mnie najebał. Ja pierdolę.
S?
Ja pierdolę. No żeby stary gieni mnie najebał, no przecież to jest wstyd.
Nie no, ale żeby aż tak.
No przecież stary gieni to jest jakiś grubas po 60.
Złamas.
Aż mi się przykro zrobiło. Jakiś stary gieni mi najebał.
To ja mu powiem, żeby ogarnął pizdę, dobra?
No stary gieni. No właśnie, ogarnij starego, bo mnie bije.
No.
No, no, ogarnę.
Pomyślę.
Pomyślę.
Dwukropek D.
D? Okej. Gienia, spoko. O, dobrze, nic.
D jak Dandy, czyli mój tata.
Nie.
To ci współczuję takiego starego.
O, współczuję ci ojca Gienia.
No, ja też.
No. Tylko wiesz, co mnie dziwi?
No.
Że stary ci prosi o wysłanie stóp.
<laughs>
<laughs>
No troszkę dziwne, ale
Patologia w domu chyba.
No taki kurwa ze swoje sięga.
<laughs> Ja, Gienia wieśniara.
nie jest łatwo.
Trudne życie.
Mhm.
Nie jest łatwo.
No.
No, nie jest łatwo.
I no ogarnij się.
Bo co, bo na wsi to gorsze, tak?
Aaaa! <laughs>
<laughs>
Au. Hmm.
Ej, nie mogę, ty jesteś głupia, Jezus.
No.
Głupszej osoby nie widziałem jeszcze.
A Lost.
A Dandy jest mądrzejszy ode mnie.
Ale żeby aż tak? No kurwa.
Kurwa. <laughs> Okej. Kurwa.
Kurwa.
Kurwa?
Jebana szmata.
Sama jesteś jebana.
Uuu.
Jesteś jebana, Gienia.
A ty...
A ty jesteś...
A ty co, kurwa, dziwko szmata jebana?
Aha.
No i co teraz? I co teraz?
Dlaczego mnie wyzywasz?
Do Emilki mówiłam, bo mi kurwa zabrała coś?
A kurwa, zabrała mi coś, szmata. <laughs> Ej, Igor, każdy bez wyrok, może uda ci się ugrać. Czy się zamknij, nie stresuj Igora, Gienia.
Jezu, chłopco tu platformę jakoś zrobił.
Tym wieśniackim głosem, nie...
Jakiś co to robił starym.
<laughs>
O co ci chodzi?
No. <laughs> Co ci chodzi? No co? Bo wieś to gorzej?
Właśnie.
Ale mi się boję piesek. Ale ucieka jak los normalnie.
Ej, wiecie, że on mnie z F usunął?
Gienia, jak robią krowy?
Mu...
Jak robią krowy. Gienia.
Mu...
<laughs>
Nie no!
A jak robią świnie, Gienia? Ej, mnie Igor, trzech żółtych jest diaksowym, więc powodzenia. I biją Greena w trzech. <laughs> No jebali go w trzech w dziób. Jo pierdolę, jaki gwałt. Chciałabyś tego Gienia nigdy widzieć.
Mhm.
Mhm.
No i śmiejesz ze mnie.
Bo właściwie nie można się śmiać, kurwa.
No właśnie, nie można.
Znaczy, no. <laughs> Kto bił? Widzowie?
Siema, Miki.
Uuu, yeah. Yeah, pierdolę. Cyrk.
Dobra, kto wbił?
Cyrk przyjechał.
Co to za lunar klient, halo, panie Kamzik.
Tak?
Jezu.
Jebać Wiktor Crafta. Jebać McGordek.
<laughs> Czemu ten lunar client jest tam pobrany?
To jest ten Lucario.
Client! <laughs> Client!
Lion.
<laughs> Klient, no.
A to wiesz.
Wiem, że klient, ale klient.
Przyszli goście, kurwa.
No,
Witam.
Normalny.
bez kitu.
Śmiejemy się z Gieni ogólnie, bo mieszkam na wsi.
Nie.
A to do wszystkich się tak śmiejesz.
<laughs>
No bez kitu, on jest takim
Chyba
Ale Kams to ham jebany, kurwa, ze wszystkim się śmieje.
silny.
wieś mu chyba coś zrobiła.
Zajebana.
Wieś mu coś zrobiła.
Kurwa, Igor! Spierdala Igor, szybko! Ale żeś perłę rzucił dojebaną.
Pewnie sam się urodził na wsi i teraz płacze.
Na pewno się urodziłem na wsi, kurwa.
Czarny się urodził.
Mieszkam w centrum Łodzi, kurwa, najlepszej metropolii na świecie, człowieku, a ty mieszkasz jak...
<laughs> Najlepszej metropolii.
<laughs> A ty mieszkasz w jakimś obrzyganym koszalinku, kurwa, gdzie jest 5 mieszkańców.
Nie no.
<laughs>
O, jej rodzina.
No.
Nasz tylko klaun z Koszalina i elo ci pojebana.
Co ty? Ty sama jesteś klaunem w ogóle, człowieku.
Cześć. No o co chodzi?
O co chodzi? Że jesteś klaunem? No okej.
No, no.
No okej, no okej.
No jak tak, to spoko.
Ogólnie Igor pod tobą jest... Ogólnie pod tobą Igor jest diaksowy i ma diaksową siekierę. A jakbyś miał patyka i firebola, kurwa uważaj. Pizdę jebanego trolla.
A ty co?
Zamknij się w końcu.
Utkaj pizdę.
No dobry skok, Igor. Ej, plecy, plecy!
Wiary.
Igor, on idzie od pleców. Jest dosłownie za tobą. Kurwa, gdzie on poszedł? Zgubiłem Igora. Jebaniutki rzucił perłę. Co za... Egienia?
Mm. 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 Nie?
Nie?
Tak.
Ale co nie, Gienia? Co ty sobie myślisz?
Y
<laughs> Oho.
Aha.
<laughs>
Co to za potężny użytkownik?
Gienia, słyszałem, że cyrk przyjechał na...
Ja.
Co to wbił? Heciak? Czy mi się zdaje, kurwa?
Nie.
Nie! Tak kto wbił? Gienia.